No, ja bym basza zrobił i namioty najwyżej. Może coś wpadnie. Jeśli przestanie padać oczywiście.
Ty, mam typa.
Gdzie?
To ja.
Ty gadasz.
Nie, nie, nie. Goni mnie. Na tym.
Gdzie?
Na cyrku.
Biegnę. Gdzie uciekasz?
W stronę blaszaka dużego.
Na górze, tak?
Tak.
No to jestem przy tym blaszaku. Przy płocie.
Nie, nie, on ma tę pelerynę na sobie. Zgubiłem go w tym mgle. Kurwa, nie miałem nic na krótko.
A on miał broń?
Tak, tak, full gear.
Okej, jestem przy tym
Ale bieg za tobą.
Tak, bieg, bieg. Wróciłem się z powrotem do tego. On ma tę pelerynę jak coś.
Mhm.
Te zjebane.
A strzelał do ciebie?
Nie, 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 bo spanikował też.
Ja przy blaszaku schodzę w dół w stronę wesołego miasteczka.
Kurwa. Strzela do mnie.
Strzał. Jest.
Ty, za minutę restart.
To uciekam od niego w takim razie.
Uciekaj, uciekaj w chuj. Się nawet nie opłaci go zabijać.
Gdzie on jest?
No.
No i on kurwa mógł mi przyjebać, a ja jemu nie. A idź pan w chuj.
O. Ej, jesteś. <laughs>
Kurwa i zaś krwawienie.
Chodźmy na tą drugą stronę, tak? Czy co?
Mhm. Czekam przed pasem. Przy pierwszych kopcach obserwuję z lornetki drugą stronę. Jest gracz! Jest gracz! Akurat przybliżyłem lornetką.
Gdzie?
Wbiegał będzie tak. Jeden chyba. Wbiegał będzie na ten kompleks, gdzie idziemy, militarny. Od strony wyboru. Obserwuję go cały czas na razie. Jest chyba przy cieciówce. Albo będzie wychodził, zaraz wam powiem. Jest tak, jakby się od wyboru biegał. Nie widzę go teraz.
Kurwa, mam jabłko na żółto mi wskoczyło znowu. Kurwa mać.
Może go znajdziemy. Jest tam dalej, kurwa. Jest taka wiata. On jest za tą wiatą, coś robi. Cały czas. Kuca teraz.
Taka ze stacją benzynową wiata?
Tak jakby. Pierwsza wiata od lewej. Już go widzę teraz. Biegnij cały czas, Ludwik, na tą wiatę. Biegnij na tą wiatę wysunięta po lewej. On cały czas coś kuca tam i robi. Kurwa mać, bo zaraz ja pójdę.
No ja biegnę.
Kurwa, idę. Idę też.
Przyjdziemy wszyscy.
I za tą wiatą... Czekaj, lornetka.
Żółto.
Kurwa, nie widzę już go.
Jestem przy wieży.
No, ty już jesteś tam przy nim. On... Ty, szałas tu jest. On szałas chyba robił. Tu, tak, tu był.
No.
Jest coś?
To jest kurwa tablet.
Trzeba brać. I uważaj. Poszedł lutować, zostawił sobie tableta i poszedł tak, sprawdzał, jak go widać i poszedł lutować. Tak, krzak powalony.
Czyli teraz się wysłał. Jest, wychodzi z tego budynku.
Widzę, mogę strzelić raz?
Tak?
Czy nie jeszcze? Powiedz kiedy, ja go z Mosina raz.
Nie wiem. Ja już nie widzę go.
Jest, wchodzi do garażyku.
Już nie mam szans.
To on będzie na kucka szedł, to może dajmy mu być na środku. Musisz lekko skrócić, ja go postrzelę, a ty go możesz kończyć i chuj.
Idzie do tej Elki będzie chyba szedł, nie? Waldkowi.
Tak, raczej do Elki będzie szedł. <clears throat> Tak, to mogę strzelać? W głowę chyba.
No to dawaj.
Nie trafiłem. Jest w tym małym garażyku zamknięty.
Gdzie on jest? Nie wiem.
W tym małym garażyku zamknięty. Wybieg. Do dużego ucieka. Uciekł do dużego.
Do tego, co był wcześniej?
Tak, będzie mnie ściągał. Muszę spierdalać. Wie, że tu jestem.
Mhm.
Trzeba... Nie wiem, ja wchodzę.
Jest na górze, zamknął sobie drzwi, jest na górze.
Na którym pokoju? Od strony. Góra. Od strony.
Jebłem do niego.
Od strony.
Od mojej strony, od strony pasa.
Jak tam się do góry wychodzi?
Po schodkach.
Nie ma schodów tu. Widzę.
Po schodkach z boku.
Nie, nie wychodził, nie wychodził.
Nie wychodził.
Kurwa, ale mnie przepierdolił. Idzie na mnie.
Gdzie to się dzieje?
W środku, no. Krwawi jak chuj.
Waldek, idą do ciebie zedy chyba. Musisz je zamknąć. Ja idę do Omagi.
Musicie wejść do środka, bo ja się wykrwawię. Nie mogę się bandażować, jestem wycelowany.
Który to jest pokój?
Nie, na klatce na dole leżę. On będzie schodził z klatki na mnie do góry. Nie bij się zadaniem, wejdź do środka i się zamknij.
Kto z plecakiem chodzi? A nie, to ty, dobra.
Na dole wchodzę, tak?
Tak, tak, ja leżę. On być może się wychyla z klatki. Widzisz mnie?
Tak, widzę cię, leżysz.
Muszę się zabandażować. Przejmujesz to?
Cofaj się i bandażuj, tak. On cię tu od przodu zajebał, czy jak?
Co ty na długi, jak wyszedłem na klatkę? Myślałem, że on patrzy na ciebie gdzieś tam.
Zabił mnie. Super, świetnie. Huh. Brawo.